Lubisz liczbę sześć?
Czemu? B- jakie B sześć?
Czy lubisz liczbę sześć?
No.
Bo to odcinek szósty, nie wiem, o czym jest, ale zobaczymy zaraz.
To ja muszę zgłosić ze streama.
Odrobiłeś z Polaja?
Chyba nie lałeś! Odpiszę się!
<laughs> Chyba nie lałeś.
Kurna.
A co, też nie masz?
No.
Ty, to chodź spierdzielimy!
A ty
Z Polaja?
No!
lałeś?
A co powiemy?
No.
Coś się wymyśli! Wiem! Że dostałeś udaru i musiałem wezwać karetkę, potem czekaliśmy czterdzieści minut i karetki ciągle nie było, a potem y,
Powiem, że to kiedyś w szkole trzeba było mówić, czemu cię nie było w szkole. Chuj cię to obchodzi, czy mnie nie było w szkole, bo mnie nie było.
Ale nie, ja właśnie przekminiłem, że y, ostatnio z kimś się tu gadałem, że była taka sytuacja w szkole, że się mówiło, że się, ej, nie idziemy na ostatnią lekcję i mówili, ale, ale wszyscy muszą nie iść, ale wszyscy muszą nie iść i zawsze był jakiś jeden frajer, który został.
Bo mnie nie było i co? No to się mówiło tak, no. I zawsze był ktoś, kto szedł, jakiś frajer, no.
<laughs> Tak, który został i potem był przypał dla wszystkich, bo, bo ten, zamiast powiedzieć, że nie wiedzieliśmy, że jest lekcja, myśleliśmy, że nie ma.
No. Zawsze. A to u mnie tak na przykład jedna albo dwie osoby zostawały. Ja mówię, kurwa, ale macie na bani pojebane.
Tak, i siedzieli sami. I było, i oni mieli taką lekcję.
Ale kiedyś namówi namówiliśmy, namówiliśmy gościa, który właśnie zostawał zawsze, żeby też nie poszedł i nie poszedł, ale i tak jeden został, kurwa. <laughs> I nie było lekcji podobno, podobno nie było, po prostu też se poszedł.
Zawsze wtedy taka lekcja wygląda tak, gdzie oni są, czemu ich nie ma? I idę do redaktorki i kurwa chodzi bu, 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 i wpisuje im jakieś nowe rzeczy.
znów dobrze się poczułeś i przyszliśmy do szkoły.
Co ich to obchodzi, kurwa?
Ty to masz łeb.
Dzień dobry.
O, jest web.
Siemka, Czesiu!
Jak sprawy?
Czesio złapał nową muchę.
Poka!
No, zajebiście.
No już nie ma.
Ojojoj, poleciała.
No i chuj.
Czesiu, musisz wytresować te swoje muchy, żeby ci nie
No i już nie ma muchy.
Na sznurku.
uciekały.
Ale jak?
Może im zapłać.
<laughs>
Albo
Jakiś taki filmik był, kiedyś taki filmik był na YouTubie.
No L X można kupić wyszkolone muchy.
Na YouTubie gdzieś był taki filmik, co się nazywał chyba Cyrk z muchą, czy coś takiego i koleś miał na sznurku muchę i on tak ten, nie bawił.
A, no, ja na TikToku widziałem, że koleś ten pokazywał, gdzie ma lecieć, leciała tam i monetem kręciła.
o, wyrywaj im skrzydełka, wtedy nie będą mogły latać.
No.
Ale nie będą bzykać.
To kup sobie bzykawkę i bzykaj zamiast much.
Jaką bzykawkę, co ty maślana pierdzielisz?
<laughs> Można, tak?
Nie.
Kompletnie ci odchorowało od tego szmalu.
Morda kajdaniarzu!
No zjebało od kaski.
Chłopaki! Chłopaki! Czekajcie!
Przecież my stoimy, Anusiak.
Ale tornister ma zajebisty.
Na co mamy czekać?
Słuchajcie, co mam kurna robić?
Worek, kurwa, na ziemniaki.
No co mam robić? No...
A co się stało?
No, pomóżcie!
Wór po ziemniakach.
Dzisiaj moja baba była strasznie zła i smutna.
Anusiak, starzy od tego są, żeby się złościć i smucić.
O nie, najgorzej.
Ale nie!
Hm.
Jak wychodziła do pracy, zobaczcie, co jej wypadło z torebki.
Na rany
No kurwa.
Nabój?
Chrystusa! Co to?
Wszystko jasne.
Nie wiem, wygląda jak nabój.
Chcę się zabić.
Boję się, że moja baba chce sobie coś zrobić.
<laughs>
Konieczko, ratuj, ty się znasz na broni.
To granat.
Dynamit z lądem.
O, obawiam się, że możesz mieć rację, kolego.
No dynamit, tak.
To z pewnością jest
Petarda.
O, petarda, Achtung.
jakiś nabój. Do tego z opóźnionym mechanizmem wybuchu. Patrzcie, jest ląd.
I co teraz?
Spokojnie, Anusiak. Zbadamy to dokładnie w szkole.
Ja bym to podpalił.
Angelika.
No Angelika. No to już wiemy jaki odcinek.
Kochane dzieci!
Ty, ona mówi do nas? Niemożliwe.
<laughs>
Maślana, słyszałam!
<laughs>
Szybko wrócił
A zawsze było tak, że babka gadała, że jesteś najgorszą klasą pod względem zachowania.
No tak, to zawsze.
Zawsze, ja to zawsze słyszałem, że jesteśmy najgorszą klasą.
Zawsze byłem najgorszą klasą. Każda klasa była najgorsza, kurwa.
Tak, tak.
Ciekawe jaka była najlepsza.
<laughs>
ci humor po tym udarze.
Ostatnia.
Nie, zawsze mówili, że ta równoległa jest grzeczna, a wy tacy niegrzeczni. <laughs> A, a my się ich pytaliśmy potem i mówili nie chuja, <laughs> że nam to, że im to samo gadała.
No, no byli tacy sami.
Na jutro napiszesz sto razy.
No właśnie. Ostatnia była najlepsza w ostatnim miesiącu, bo już odchodziła.
Jestem głupi, bez błędów.
No.
Maślana! Dwieście razy!
Ale co? Ja teraz nic nie powiedziałem.
Ale chciałeś i nie pyskuj! Ja was oduczę zakały! A teraz spokój.
Mi też tak kiedyś kazali napisać coś sto razy, czy tam tysiąc.
Mam dla was niespodziankę.
I nie napisałem, bo nikt tak nie liczył tego, ile to było.
Proszę!
Po prostu napisałem jedną stronę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siadaj, Czesiu. Za karę policz kartki w zeszycie.
Jeden.
Za jaką kurwa karę?
Dzień dobry, dziecko.
Przecież grzecznie
Ej,
Oto wasza nowa
powiedział.
a też tak miałeś, że pożyczałeś
koleżanka.
<laughs> Policz kartki w zeszycie, kurwa.
zeszyt kart. Pożyczałeś kartki z zeszytu i potem na przykład było tak, że miałeś zeszyt kurwa tak mało kartek strasznie, bo wszystkie były płaszczone.
Co za... No wyrywałem, no.
Przedstaw się swojej nowej klasie.
Najbardziej zjebane były te, co się oderwało z tyłu i z przodu też wylatywała.
Tak.
Jestem Angelika.
Wtedy trzeba było ze środka.
Przyjechałam ze Stanów.
Angelika jest starsza od was o trzy lata. Będzie chodzić z wami do klasy, bo w Ameryce mają inny
Wujek z Ameryki. Dave z Ameryki.
Trzy lata?
program nauczania.
Dostosowany do Czesia?
<laughs>
Aha. Niemiło.
Spokój, konieczko, bo będziesz liczył kartki jak Czesio.
Policzone! Są dwie!
<laughs> Mówiłem?
Chłopaki, ja
Trochę mu to zajęło.
Ja by, jakby mi babka kazała liczyć kartki w życiu, to bym powiedział, że sprawdził z tyłu ile jest i mi powiedział, że jest szesnaście, bo trzydzieści dwa. Po prostu sobie spisałem.
No tak, <laughs> zawsze były takie.
muszę mieć pewność, bo jeśli się okaże, że to nie jest jednak nabój, a wezmę do domu saperów, to będzie dym jak jasna dupa.
Anusiak, według mnie to jest nabój, ale dla pewności możemy zrobić próbę.
Jaką?
Podpalmy ten ląd i, i sprawdźmy, czy wybuchnie.
Niezła myśl.
Nie wypał będzie.
No i to jest zajebisty pomysł.
No, nie głupie.
Bum!
Hi, koledzy.
Nie zadajemy się z dziewczynami.
Chciałam zaprosić was do siebie na poncz.
Spieprzaj, dziadu.
Anusiak, to jest dziewczyna.
No to spieprzaj, dziaduwo.
Ty, chamie!
A chcesz w ryj?
Właśnie! Nie wyzywaj się, ty głupia cito!
Ha, a ty wiesz chociaż, co to jest?
Wow.
Cipa? Karyplu?
Co to jest cipa?
Lepiej od ciebie, ty downko!
Chodźcie, chłopaki, sprawdzimy ten nabój.
Pedały.
<laughs> Co jest, kurwa?
Pedałka.
To takie teksty leciały?
No to tak się mówiło.
Chłopaki, a co jak wybuchnie?
Nadal się tak mówi.
Spokojnie! Umywalka powinna zaabsorbować energię eksplozji.
Na pewno by zaabsorbowała.
Poza tym jakby co, Anusiak odkręci wodę.
<laughs> Porcelana pierdolnie.
Właśnie.
Dobra, odpalam!
Ty, skąd masz zapsy?
Zapałki.
Zajumałem wujasowi.
Kurwa, fajną markę zapałek.
Nie wszystko da się kupić, maślana.
A to co tu robi w męskim?
Ej, to jest chłopski.
No właśnie.
Idź do babskiego, pedałko.
W babskim wszystko zajęte.
No.
Kurde, macie draskę.
A co?
Zajaracie?
Wow!
O, szlugi ma.
Ona ma fajki!
Ale...
Mały, daj te zapsy.
To co szlugi se jara.
Ale się zaszpanowała przed nimi.
Co wy tu kombinujecie, cwaniaczki?
Teraz, teraz są wejpy.
Chcemy odpalić ten nabój.
Nie pokazuj jej!
Nabój? <laughs> Czy was pogięło? To jest tampon, palanty.
Ty, ty, ty wiesz, co to jest?
Ja też wiem, to jest nabój!
Srabuj, to jest tampon.
<laughs>
I co? Może jeszcze wiesz, co o, się z nim robi?
Tak się składa, że moja siostra dostaje już miesiączki i mi pokazała.
Ja dostaję tygodniówki.
<laughs>
Miesiączki?
Jak chcecie, mogę wam pokazać, jak się tego używa, ale
Ja pierdolę.
Co jest?
najpierw wy musicie pokazać coś mi.
Tygodniówki, kurwa.
Co jest?
O nie!
Co nie? Nie kumam.
Ola chce, żebyśmy pokazali jej... No wiesz!
Co?
No wiesz!
Mamy jej pokazać nasze waski? Nie ma mowy.
Ja pokazuję tylko mojej mamie.
<laughs> Ja pamiętam, że Czesiu miał takiego waska, że mógł go urwać i z nim gadał z waskiem swoim.
Tylko mamie. Tak, no miał.
<laughs> Tak!
<laughs>
To był najlepszy feature, kurwa.
I raz w higienistce, jak sobie przyciąłem rozporkiem.
Zazdro.
Czesio pokaże Wacka.
Wow,
<laughs>
ale fajowski.
Wow, zielony.
A wy co?
<laughs>
Peniacie?
Co myślicie?
Kurde, boję się o mamę.
Ale fajowski wacek.
Muszę wiedzieć, do czego służy ten nabój.
Dla dobra nauki, koledzy! Ale potem ty!
No niezła nauka.
Spoko, nie peniaj.
Ale dupy.
No, nieźle, chłopaki. To teraz patrzcie.
Nieźle, nieźle.
A teraz wasz nabój, proszę.
<laughs> Ona nie ma wacka.
<laughs> Ale się zaczerwienili.
Ona nie ma Wacka.
Czesio tylko zasmucony. <laughs> Czesio zasmucony, kurwa. Nie ma wacka i chuj.
Dobrze, powiedz nam jeszcze, co chcesz robić, jak dorośniesz.
Pa, wyszkolił muchę.
Jak dorosnę, chcę założyć fundację.
To pięknie.
Co oni tacy zakochani w niej?
A komu będzie pomagała twoja fundacja?
No właśnie.
Obojętnie.
Ale stulejarzy.
Ważne, żebym mogła brylować w mediach.
<laughs>
A kim chcesz być z zawodu?
W przyszłości nie zamierzam w ogóle pracować. Mama mówi, że jestem za delikatna i
Aha, ja też.
Mhm.
powinnam wykorzystać parcie na szkło.
Czy twoja matka nie mówiła ci, że praca uszlachetnia?
<laughs> Ale ja już jestem szlachetna. Mamy posiadłość i dworek z kolumnami. I mam nawet
Wtedy nie było
No i chuj.
kuca. Nazywa się Homer.
Instagrama jeszcze, teraz by się idealnie sprawdziła.
O.
Jeśli nie chcesz pracować, to z czego ty będziesz żyć, moje dziecko?
Ona by była influencerką, bez kitu.
No.
Zamierzam dobrze wyjść za mąż.
<laughs>
Będę na utrzymaniu męża.
A kimże będzie ten szczęśliwiec?
Wyjdę za najsłynniejszego i najważniejszego człowieka na ziemi.
Co jest? Nie pamiętam tego, że oni się nie zakochali.
No właśnie.
O nie, poleciała!
Czesiu, co ty znów wyczyniasz?
Tresuję muchy.
Jesteś odrażający! Dlaczego nie słuchasz koleżanki?
Bo jej nie lubię.
Dlaczego?
Bo ona nie ma wacka.
Czego?
<laughs>
No, sisiora.
<laughs>
A pani ma?
Won mi z klasy, staryźniku! I stój pod drzwiami do przerwy!
On pani chyba ma.
O, o, wykończy mnie ten, ten zielony bushman!
Wygląda jakby miała.
A wam co znowu dolega?
Bushman.
Jeszcze jakąś zarazę mi tu przytargali! Cała trójka! Precz do higienistki!
Ale ona była...
Wyraz twych oczu powa...
Ona była strasznie złym nauczycielem, kurwa. Ona ich jebała za wszystko.
Była typową nauczycielką, kurwa, w polskiej szkole.
Kompletnie. Ale to taką najgorszą na świecie.
No ale były takie.
Dźwięk twego głosu ogłusza też.
To się nic nie różni.
Zapadam się w tobie jak jabłko, a pod nim jesz!
Ja pierdolę, Żempoli.
No, płaczę.
Dzień dobry, chłopcy. Patrzcie, jaki wypasowy piecyk sobie kupiłam.
Siema.
No, ale wiosło.
Tysiąc wat.
Ja pierdolę, zajebisty.
Jak?
Ładny.
Ej, co z wami? Podejdźcie no tu. A co wy tacy rozpaleni?
Gorączkę, kurwa, mają.
Czyżby... Chłopcy, czego wyście się naoglądali?
Angelika.
Ona jest jak Śnieżka.
Ej, naprawdę nie pamiętałem tego, że oni byli w niej zakochani.
Ja pierdolę, simpy.
Przecież oni jej nienawidzili zawsze.
No nie?
Chyba po prostu nie byli kreowni kurwa scenariuszy i myśleli sobie, o, niech się zakochają w niej na początku.
A syrenka jak kopciuszek.
Jak Teresa Orlowski.
A kto to jest Teresa Orlowska?
Moja ciocia z zagranicy. Tata ma jej zdjęcie w szufladzie.
Moja rodzina ze Szwajcarii.
No, no, no.
<laughs> Moja ciocia, uwielbiam jak ciocia przyjeżdża.
Widzę, że wpadliście jak śliwka w kompot.
<laughs> Moja ciocia, kurwa.
Otworzyliście puszkę Pandory, moi mili. Niestety, medycyna nic tu nie zdziała.
Aha.
To co mamy robić?
To co mamy robić?
Ja na waszym miejscu zaproponowałabym jej chodzenie.
Zwalić se konia.
A co to znaczy?
Wszyscy razem we trójkę?
Chodzenie z kimś oznacza wspólne spacery, odprowadzania do domu, noszenie komuś tornistra.
Na zmianę.
Ona ma taki wypasiony, amerykański. Coś jeszcze?
No.
Oczywiście. Trzymanie się za rękę, całusy, czułe głaskanie, lizanko, miśki, miśki, macanki.
Co?
No to ostatnie później, jak będziecie trochę starsi.
Ja pierdolę się jednak rozkręciła.
No.
Ble! Mamy całować dziewczynę?
A co chcesz?
Nie no, chłopaka
Bez, bez
Miłość wymaga
lepiej.
przesady.
poświęceń.
No.
Chłopaka lepiej.
Racja, ja się poświęcę.
Chodźcie! Po lejbach musimy zaproponować jej chodzenie.
Powinno być tak, że ona będzie wolić Czesia.
No, zostało dziesięć minut.
Może tak będzie.
Kończymy. Składajcie kredki.
Składajcie kredki.
Składajcie kredki, kurwa.
Co on narysował?
Angelika, opowiedz, co narysowałaś.
Kurwa, tam czarne jakieś.
Mojego kuca, Homera.
Konia.
Bardzo ładnie.
A wy? Co to?
<laughs>
Musicie od siebie zżynać nawet na rysunkach? Co to w ogóle ma być? A nusiak, konieczko!
Śliwka w kompocie.
Puszka Pandory!
Śliwka w kompocie.
Mówiłam, żebyście przestali grać w te kretyńskie gry. Mózgi się od nich lasują.
Ja pierdolę.
Siadać!
Ale narysowali.
No
Czesiu, co ty tam znów
<laughs>
Czesiu, jak tam kurwa nagryzmolił.
namodziłeś? Jezusie Nazareński, a co to ma być?
To jest słonko!
Dziecko, czy ty kiedyś widziałeś, jak wygląda słonko?
No kur...
Nie, bo mnie razi. A potem są takie krechy na oczach.
Dobra, słuchajcie, ja z nią zagadam.
Jaki debil.
Czyli tak się rysuje słoń.
A czemu akurat ty?
Hmm.
Właśnie, przecież seplenisz.
Ja seplenię, a ty sobie gilę przydeptujesz.
Bo mam alergię.
No.
To akurat, chyba na tlen. Wysmaraj sobie lepiej mózg.
Zamknijcie się! Ja będę gadał!
Nie ma mowy! Zatniesz się i będziemy tu stali godzinę.
Właśnie.
Wygnoję!
No chodź, no chodź, no.
Fikasz? Fikasz?
Hi, czekacie na mnie?
Pirny i znikasz.
Bo, bo ten, no... Y...
Won tego.
Chcieliśmy zapytać,
Tak.
czy, czy, czy nie chciałabyś...
No.
Z nami y, chodzić.
Z wszystkimi?
No, tak.
Z nim też?
Mam! Czesio złapał!
<laughs>
Mucha!
On ma kurwa ważniejsze zadanie.
Mucha!
No.
Nie, tylko z nami, trzema.
<laughs> No wiecie, w Stanach mam już chłopaka, ale chyba z nim zerwę.
To nie.
No, dobra.
No i to jest influencerka prawdziwa.
Chuj mnie jego.
Naprawdę?
Super!
Ona jakby była dzisiaj, to by miała OnlyFansa normalnie założonego.
Tro.
No tak.
No.
No i chuj.
Ale fajnie, nie?
No.
No jebiście.
Kurde.
Super, że z nami chodzisz.
No, <laughs> mega, się gadka klei.
<laughs>
Właśnie.
To co? Cześć!
Idziemy pochodzić.
Cześć.
Cześć!
Cześć.
<laughs>
Oko żaby.
Ale się wzruszyłam. Mój Marcelu,
Oko żaby, kurwa.
Tak było napisane na tym.
pamiętam to jak dziś. Też poprosiłeś mnie o chodzenie.
No wiem.
Tak! A ty zdradziłaś mnie z tym pierdolonym Bednarkiewiczem!
Bo on był gospodarzem klasy.
Jebany Bednarkiewicz.
Dzika!
Kamil Bednarek. Co jest?
Ordynus!
Nie pamiętałem takich rzeczy w tym.
Ale zajebioza! Przybicie!
Czajcie, chłopaki! Mamy laskę!
Ale ekstra jest z kimś chodzić, nie?
No, mega sztos.
No, wpytę!
Co w pytę?
No wpytę!
To dobrze czy źle?
No dobrze, chyba. Tak myślę.
Jutro mu musimy jej przynieść kwiata.
Kwiata? A, a po co?
Eee, nie wiem, tak pomyślałem.
A w sumie taki związek to O P, stary, bo ona ma trzech typów i dostaje trzy różne rzeczy, ma, no po prostu ma profity z tego, nie?
No. No zajebiście dla laski, nie?
Dla laski tak.
E tam, ciota jesteś! Idziemy zagrać w magicznych wojowników!
O, trzeba pobłócić.
Racja! Olewka z tym kwiatem!
Ale ja jestem orkiem.
No ork, kurwa.
To sobie muchy złapał.
Ładnie, a teraz piosenka.
No pa, jak wytresował je.
<laughs>
<laughs> Ja
Ale wytresował.
Brawo!
Cześć, co tu robisz?
O nie!
No chuj, muchy mu spłoszyła.
Mówiłem, mówiłem, że ona będzie chciała tylko i wyłącznie Czesia. To było oczywiste. No.
Jej, jej, jego wacek się spodobał.
Moje muchy!
Umiesz tresować muchy?
Ty idź już, idź!
Wow, fajnie.
Czesio nie lubi bez Wacka.
A, nie boisz się
<laughs>
<laughs> Czesio z Wackiem tylko lubi.
siedzieć sam na cmentarzu?
Czesio lubi sam, ty idź!
Ale jesteś dzielny.
Czesio idzie.
Ej, Czesiu, poczekaj! Czesiu, gdzie jesteś?
Ale się zrobiło strasznie.
O nie, mamo, boję się, mamo!
No myślę, że opętał, kurwa.
Czesiu, Czesiu, ale dziwny.
Czesiu, Czesiu.
Co to kur...
Co to za armia?
Co to się dzieje?
A, grają, giera.
Dobra, przyjaciele, musimy zdusić potęgę nieumarłych, by uratować moją narzeczoną księżniczkę Angelikę.
Ej, to ja mam taki quest! Ja mam uratować narzeczoną frajerze!
Głupi jesteś!
Mają tego samego questa, no co?
Tylko jeden z nas może ratować narzeczoną.
No właśnie.
Wybierz sobie inną misję, ty dupku!
Kurde, czekajcie wy ciule, ja chcę uratować narzeczoną. Za to jest najwięcej punktów i ekstra zbroja.
Nie możesz ratować cudzej narzeczonej, deklu!
Najwięcej expa za tego questa jest.
Wybierz inną misję!
Gówno prawda, ona jest moją narzeczoną, jełopie.
Giń, wiochmenie! Atak furii!
Zostaw go, ty pierdzie! Huragan śmierci!
<laughs> Ale huragan zrobił.
<laughs>
Nie wtrącaj się, cioto! Zew krwi!
Zajebiste by to była taka gra, ale jej chyba nie było.
No i chuj. No.
No, właśnie chciałem zagrać,
Magiczni wojownicy, jak ktoś zrobił, zajebiste
Musimy coś z tym
kurwa, w magicznych wojo
by było.
zrobić! Nie, nie możemy wszyscy naraz chodzić z tą samą laską!
wojowników.
Włacha, nie da się przez to grać.
No ale ona się zgodziła! Szkoda by było zrywać.
Wiem! Słuchajcie, zaprosimy ją do naszej bazy. Maślana zaproponuje jej drinka, do którego wcześniej Janusiak wrzuci środki nasenne. Kiedy Angelika wypije drinka, zrobi się senna i zemdleje.
No kurwa.
Wtedy przegramy ją na twardy dysk, zrobimy dwie Kopię albo lepiej trzy, żeby był etap i każdy będzie miał Angelikę tylko dla siebie.
Co? Taki kurwa pomysł.
No dobra, ale na naszym dysku nie ma miejsca, bo wczoraj ściągnęliśmy dwie części Matrixa.
Ej, ej, ej! To może zrobimy dyżury!
<laughs>
W poniedziałki będzie chodzić ze mną, we wtorki z Alusiakiem, w środę z Konieczką, w czwartek z Luceną,
Kurwa, pojebane, że kiedyś się miejsce na dysku kończyło po filmie jednym, kurwa się miało.
Jak Fimę ściągnąłeś.
w piątki z Alusiakiem i w sobotę z Konieczką.
No.
A w niedzielę?
W niedzielę będzie do wzięcia.
Niezły plan.
Całkiem, całkiem.
Zwierzęta dzielimy na roślinożerne, mięsożerne i wszystkożerne. Zwierzęta roślinożerne
Jak wszystko? Wszystko zje?
No wszystko je.
żywią się roślinami.
No, no
Kamień nawet?
Zwierzęta mięsożerne żywią się mięsem, najczęściej zwierząt roślinożernych.
pies, pies na przykład wszystko zje.
Zwierzęta wszystkożerne żywią się...
No ten co tam chrupie?
Czesiu, wypluj to!
<laughs>
Wypluj to w tej chwili!
<laughs>
Co to?
Muchę zjadł.
Na rany Chrystusa, dziecko! Dlaczego żujesz muchy?
Bo była zasucha.
Biegiem mi do higienistki! Przepłukać usta!
<laughs> Ale on był niezrozumiany,
To bandyta!
Zasłucha mucha.
biedny.
Zwierzęta, mięso i wszystko żerne mogą być drapieżnikami i padlinożercami.
No nie?
Drapieżnicy wzbudzają w nas szacunek i respekt, padlinożercy zaś odrazę i wstręt.
Muszę nie pogadać, twoje chłopaki.
Spierdalaj, napiszę mu.
Niektóre drapieżniki w swym instynkcie posuwają się do kanibalizmu.
<laughs>
Czasem mordują i zżerają nawet własne potomstwo. Nie mówiąc o lisie, który przykładowo potrafi odgryźć i skonsumować
Przejebane.
Zostawiła ich.
własną nogę. Świat zwierząt jest okrutny, ale rządzi się sprawiedliwymi i niezłomnymi prawami.
No.
Słabszy musi zginąć, by silniejszy mógł przeżyć.
Zrywam z wami love innego, no i chuj.
<laughs> Wiedziałem.
Już miałeś rację, że w Czesiu się zakocha.
Ale o co jej chodzi?
Trzeba było przynieść jej tego kwiata.
Znaczy, znaczy ona się zachowała w Czesiu, ale Czesiu u niej nie.
Puściła się, tyle wam powiem.
Ale jak puściła? To znaczy co?
Puściła się.
Nie wiem, ojciec tak mówi i jak matka późno wraca.
<laughs>
Patrzcie, a temu co znowu?
Przejebane.
Czesiu!
Eee,
Co się stało?
muchy.
Co? Muchy!
Poleciały.
Chodź, nałapiemy ci nowych much!
Nie.
Dziękuję, chłopacy.
Kumple muszą trzymać się razem.
No jaka?
A potem zamłócimy w magicznych wojowników!
Puściła się.
Na chuj mu te muchy.
Tak!
Cześć!
Żeby tresować je.
O, złapała.
Co chcesz? Już z tobą nie chodzimy, bo jesteś puszczalska.
Hm, nie przyszłam do was, tylko do Czesia. Czesiu, popatrz, co ci nałapałam.
<laughs>
Kurwa, muchy mu złapała.
No i to był deal.
No i tak nie ma Wacka.
No właśnie.
Och, jak głupia.
Chuj w nią.
Znowu się spłakałam.
Noga żaby.
Surdelku!
Czesio by się w Tajlandii
Serdelku!
Marcel, przestań.
zajebiście odnalazł.
No.
Kabanosku!
No dobrze, już dobrze, no. Nie gniewam się.
Ale Martin dziwnie wygląda jak duży.
Stary! Ale wypas!
Przystojniak.
I jak, Czesiu? Podoba ci się?
Nie! Czesia nie chcę twoich much.
Ale Czesiu, dlaczego?
<laughs>
No ale zranił ją.
Bo... Bo ty nie masz wacka.
No mówię, trzeba się do Tajlandii musi lecieć.
No i to jest podejście do życia prawdziwe.